Dzisiaj postanowiłem zagrać skrzydłowego, ale zwykły skrzydłowy mógłby być dosyć nudny, więc co każdą rundę będę losować utrudnienie. Nie jestem też dzisiaj sam, tylko jestem upo420. Teraz wypadałoby, żebyś się jakoś przywitał.
Dawaj, siemka.
Ale zanim obejrzysz ten film do końca, pamiętaj dać lajka, zostawić suba z dzwonkiem po więcej. Od razu losuję, bo to naprawdę nie ma żartu. Ja pierdolę.
Tragedia.
Tylko nóż, granaty. No i Zeus w teorii, co nie? O kurwa, ale ciekawostka, że mam 200 pingu. Ale ciekawe rzeczy się dzieją. Co się dzieje, ty? Stary, jak ja mam 230 pingu, a ty do mnie coś gadasz. Jak ty u mnie teraz zginąłeś? O co tu chodzi, stary? Co się dzieje? 60% loza i 200. O ty, ale zjechał ping nagle. Ty, słyszymy się już normalnie? Discord już działa?
No, cały czas się słyszeliśmy.
Stary, ale... I co ja mam teraz zrobić, powiesz mi?
Zeusa podnieś ode mnie.
A ja mam swojego.
No.
Ale to nawet przecież...
Do lewej uważaj. Dobra, że on cię nie słyszał. Smoke, smoke i w smoka wejdź. Ja dalej mówisz tego smoka.
O kurwa, i tak mnie widział.
Dobra, kurwa.
Ej, ale to zintowało, że ja miałem 240 pingu na początku.
No to też.
Ja w szoku byłem, jak ty zobaczysz później.
No zobaczę, zobaczę.
Tylko one-tapy teraz. Jak ty zginąłeś, słyszysz, że coś mi chłopie na Discordzie gadasz?
One tapy.
Zlagowane i po chwili dopiero widzę na killfeedzie, że zginąłeś.
No i strzałka.
Jestem w szoku. Ty, no i teraz tu nikt nie przyjdzie? O, przyszedł teraz. Ej!
Nie wierzę!
Leży.
Na aucie był w pisie.
Jest one tap, siadł. O, nawet mi NS napisał, kurwa.
Nie wierzę, już miałem na głowie prawie.
Ej! Nie <laughs> jak?
Znowu grałem jak kurwy.
No, że chłop negewem, kurwa. Dobry jest po prostu, stary.
Chłop tak ustawiony, a i tak spoceni są.
Dobra, no. Nie możemy celować w głowę teraz. No to na to rozwiązanie dobry jest PM.
Dokładnie.
PM to dobre rozwiązanie. Wystarczy, że... Jest tu. Ej! Jest na skauta. 52 w 4, 52 <laughs> w 4.
12 dostał. 12.
Dobra.
12 w jednym. Ja myślałem, że on po skaucie jest.
Dobra. No bo on był na skauta.
Ja myślałem, że dostał ode mnie scout.
Dobra, jeszcze raz losuję, bo się to samo wylosowało. Żeby nie było tego samego, to jeszcze raz. O, teraz jest...
No dobra, szybko.
Teraz nie możemy shiftować. Tylko trzeba wziąć pod uwagę to, że nie trzeba biegać jak głupi, tylko można się zatrzymać w miejscu na chwilę.
Nice.
Zabiłem go.
O, biorę M-kę. Kurwa, szybko, daj mi M-kę. Opa, wyje...
A ma 17 HP.
Jest tu na blisko. Podchodzi na blisko. O kurwa.
Nie mam co zrobić, no.
44 dostał. Ej, dzisiaj jest jakiś pech. Trzecia mapa, to znowu taki los.
Kurwa mać!
Dobra, dwa naboje teraz tylko.
Chciałem się wyładować.
Tylko dwa naboje. To ja biorę kałacha. Mówię ci.
O.
Dwa naboje z kałacha i to będzie głowa. Jeden w picie. Leży jeden.
Raz.
I drugi musi być tam.
Long.
Możesz plantować?
Może zachodzi.
Leży.
No, ale nice.
O, ale teraz dałem, ty.
One tap machine.
Teraz to siadło, kurwa. Aż mi się to podobało, no. I takie rundy mogłyby być właśnie, a ty się śmiałeś, że kałacha biorę, człowieku. Dobra, jest zakaz shiftowania. Czyli w sumie...
No to samo.
No, ale to jest luz. Wystarczy... O kurwa.
Jest już tu.
Szybko ty przybieg, ty mam... Leży, leży, o kurwa, to ja się odwracam od flesza, a ja nagle widzę flesza przed mordą. Czekaj, mam plan.
Planty może. O.
A myślisz, że on jest gdzieś w picie?
Nie.
Nawet... Dobra, w sajcie go nigdzie nie ma. Plantuję. Mam wrażenie, że on gdzieś na szorcie. Jest site. Bomba jest w rogu jak coś. Defuję, defuję. Ale będzie, ale pech. Ale... Mówię ci, ten kałach to jest potęga.
Dobra. Ja jestem... Czemu ty tu plantujesz zamiast gdzieś tutaj na mnie?
A czemu nie? Sobie plantuję. O, dobra.
Ja takie skizy dostaję.
Same one-tapy teraz. No przecież to jest...
Da, znowu.
Patrz, co się teraz z nimi dzieje. Lecę na shorta szybko, fleszyk, pyk.
No.
Ej! Leży.
Plecy chyba.
Nie wiem.
Masz bombę.
Dzięki. No chuj, plantuję, stary. Jak on będzie przez smoka... Ej!
O, one tapy, sorry.
Rozbijam to i patrz.
Jest tam.
Nie dałem. Przeskanował mnie, ale on jest po hicie ze skauta. <laughs> Kurwa.
Wiesz ją?
No.
Ale wyczajony.
Nawet dwa hity dostał, ty. Dobra.
Ale na początku taki auto full taki poleciał.
Co teraz? Co teraz? Teraz możemy tylko skakać. Nie możesz chodzić, możesz tylko skakać.
O ja pierdolę.
Robi się, robi się, stary. Iść.
Szansa, że on tu przyjdzie, jest szybka. On tu jest do lewej.
Aha, w ciebie strzela, ja dostaję. Pleć.
<laughs>
MK.
A mogę się na chwilę zatrzymać? Chyba nie.
No nie możesz, tylko skakać, tylko nie stać.
O kurwa. <laughs> Dobra. Ej, ale i tak nie jest źle. Jest 5-3 dla enemy.
No jest okej, ale kurwa ja dostałem, a to w ciebie strzelał. Ty podskoczyłeś i pod tobą kulką w łeb mi trafiła.
Teraz po CT. Dobra, teraz musimy obiec mapę, zanim oddamy swój pierwszy strzał. Proponuję, stary, biegnąć przez apsy i potem od respa i iść za nimi.
To mam plan. Do pałacu.
To jest plan, który może wyjść w sumie.
Pałacy?
O kurwa.
Nie zdąży.
Ja lecę. Ja lecę pałacami, dołem pałacy.
Ej! Ej, ty tędy biegniesz, kurwa! Czemu? Aha, i tak nic nie możesz zrobić. Przecież no nie dasz rady.
No przecież już byłem tak blisko.
Ty tamtędy pobiegłeś, jak chłopiec z boilera bije, kurwa.
No bo ja obiegówę taką robiłem. Ale prawie wyszło, jakby oni poszli shorta, a ja longa, to bym, wiesz.
No tak.
Dobra, no teraz po zabiciu musisz wyrzucić broń. Zabijasz chłopa i pozbywasz się broni. No to jest PM-em Digli bez kewa, no.
No dobra, to proste.
Może zrobię tak, że najpierw z Digla, potem z PM-a. Może to wyjdzie. Jest short jeden. Niech on podejdzie. To go skasuje. On się tak pokazał i zniknął.
Long. A co, jaki był w ogóle ten?
Może jak zabijesz, to musisz broń walić.
A, tak mi sprawdził i tak.
Tak, teraz dał heada takiego, że masakra. Już było tak dobrze, tak dobrze. Dobra, z bronią nie możemy się ruszać. <laughs> Tylko pamiętaj, że możemy używać shifta w ogóle.
Dobra. No tak.
Bo ja wcześniej na przykład nie pamiętałem. Na longu coś.
No.
A drugi u mnie. 0 ma jeden. Jeden jest na pewno na skauta. No.
Nie dało się.
84 w 6 dostał.
Ja stary ruszyłem się,
No.
a chłop akurat piknął. Akurat wyciągnąłem kosę i się ruszyłem.
Dobra. Teraz możemy się skampić, bo możemy albo nóż, albo granaty. Nic więcej. Ewentualnie no Zeus, nie?
To Zeus.
Ale ja kupię defa zamiast Zeusa. Idą tu. Ja tu zaraz... Long coś. Ja, stary, rzucam smoka tu. To wyjdzie 100%. I wchodzę do smoka. Patrz, oni tu muszą przyjść zaraz. Ich...
Za wcześnie to rzuciłeś.
No bo oni tak tuptali, tuptali. Może przyjdą, ty. On się tak boi, się skrada. O kurwa, plantuje. Dobrze.
Mogłem poczekać, aż zdefuję, ty. I byśmy to wygrali.
Czekaj, bo jest awantura. Jest w tej wnęce. Fleszuję go. Jest tu.
Nejduj.
Patrz, jak to odbijam.
Dobra!
Dobrze! Mamy to!
Ja pierdolę.
Mamy to! Ej, że to wyszło, to...
Już to się udało, no.
Ja w takim szoku, że to hit, ale dobrze, wyszło. Jest 4-8. Comeback, comeback! Dobra, teraz po fragu musimy wrócić na respa. Do zrobienia. Ja chyba po prostu stoję na respie. Jeden short... Kurwa. Na respa wraca, zapraszam. Teraz smokuję.
On jest obity. Jest short.
Ty, a to nie było bomby? Chyba nie, ty fleszuję jakoś z fiuta.
Nie ma go.
Ja mam czutkę, że on będzie long, tak szczerze.
Czemu ja nie shiftuję?
Nie wiem, ja też mam takie coś. Albo apsy może iść, stary, on...
Apsy, apsy. Up, short.
Nie, u mnie. Leży.
73 w 4, nice.
Dobra, comeback, comeback, stary.
Comeback is real.
Wracamy do tego, wracamy.
Oby się dobrze polosowało.
Teraz tylko pistole. Same pistole, bo głównego slota nie możesz używać. No to digli. <laughs> I tuby. Dobra, ja to od razu smokuję. Może nie wyjadą przez tego smoka.
Short chyba biegnie.
Tak? To ja najduję.
Albo nie wiem.
Jeden ma Negewa, stary. On jest z jakiś... Pas, fleszuję go i on przestanie strzelać teraz, albo coś, nie wiem. Ty no. Tak w sumie stoję z fiuta. Dobra, czekaj, spalę shorta.
Pio?
Nice.
Po headzie, po headzie, po headzie.
Okej, no stary, raz wystarczy, że go zabrać.
Zero ma.
Raz wystarczy go hitnąć.
10 HP ma.
Nie mów mi takich rzeczy, bo to jest jeszcze większa presja. A myślisz, że którędy przyjdzie w ogóle? Myślisz, że long czy short?
Myślę, że się kampił, a nie tak full open.
A czemu nie? Stary, ma tylko 10 HP, co on może mi zrobić? Z 10 HP.
Long, 100% long.
No dobra, no to stary, ustawię się tu i... O!
Nice.
Mamy to! Dobra, jeszcze dwie rundy i wracamy do tego pojedynku.
Tak.
W sumie nie...
Wracamy, kończymy.
Tylko kończymy, no remis. Dobra, same one-tapy. Skurwa, siekiera taka. Robimy to.
Bleć.
Serio, one-tapy nie są ciężkie. Pa, fleszuję ich i ich straszę. Jest tam dwóch?
No, a ja mam smoke.
Ja rozbijam swojego.
Nie!
Czekaj, bo ja robię...
Dwóch long.
O kurwa. To teraz...
To ten snipe. Dobra, po co ja z flashem stałem?
Ej! 63 w jednym dostał. Cześć, że on jakoś...
Tak zjebałem.
Nie wiem. No cóż, było blisko. Było blisko. Jeśli dotrwałeś do końca, to nie zapomnij zostawić suba po więcej. Elo!